W grze John Company przeniesiemy się do okresu, który Wielka Brytania chętnie by wymazała z historii. Do okresu, kiedy brytyjska kompania wschodnioindyjska miała przyzwolenie na monopol handlowy na terenach kolonizowanych przez Brytyjczyków. Jednak władza nie ograniczała się tylko do handlu. Kompania zarządzała własną armią, mogła zawierać sojusze, wypowiadać wojnę, a nawet miała własną walutę. Swoje wpływy rozszerzyła również na Chiny oraz na tereny Azji Południowo-Wschodniej. Grę zaczynacie w chwili rozkwitu kampanii. Cześć, z tej strony Monika. Dzisiaj opowiem Wam o naprawdę wyjątkowej grze potężnego ciężaru, czyli John Company, którego wydawcą jest Galakta. Jest to gra, w której tak jak w przypadku gier R P G, dobrze by było, gdybyście mieli przy pierwszej rozgrywce mistrza gry, który Was właśnie przez nią przeprowadzi. Jest to gra, w której losowość przeplata się ze strategią. Jest to jedyna taka gra, którą znam, gdzie zamiast zarządzania własnymi spółkami mamy jedną wielką kompanię, w której po prostu piastujemy różne stanowiska. Czy to działa? Uwierzcie mi, naprawdę działa. I o tym się przekonacie, oglądając ten materiał. Na początku rozgrywki wybieramy jeden z trzech scenariuszy, które mamy zawarte w pudełku. Na każdej karcie scenariusza mamy tutaj informację o przygotowaniu i przygotowaniu tutaj sytuacji w Indiach. Następnie bierzemy karty przypisane do danego scenariusza, który został wybrany i w ten sposób rozporządzamy stanowiskami startowymi. Przyjrzyjmy się teraz planszy głównej, na której mamy bardzo dużo elementów, bardzo dużo obszarów, które po kolei będą nas prowadzić za rękę tak naprawdę poprzez przebieg każdej rundy. Pionkiem czarnym będziemy właśnie odmierzać rundy, które mamy do końca gry, natomiast srebrnym pionkiem będziemy wskazywać, jaka faza danej rundy jest w, danej, w danym momencie rozpatrywana. Jak widzimy, rozpoczynamy od sezonu towarzyskiego. Jeśli chodzi o pierwszą rundę, no to on tutaj nie jest rozpatrywany. Następnie mamy rodzinę, firmy, zatrudnianie, no i po kolei rozpatrywanie działań każdego stanowiska. Grę kończymy w momencie, kiedy dochodzimy do ostatniej rundy, wtedy liczymy punkty i sprawdzamy, kto wygrywa. Natomiast może się okazać, że gra się skończy wcześniej, kiedy nasza spółka splajtuje. Mamy tutaj informację od razu, jaka jest końcowa punktacja. Mamy tor wpływów, który też tutaj będzie się zmieniał, ponieważ mamy tu żetoniki, które będą nam, e, będziemy mieć wpływ na to, jaka będzie kolejność rozpatrywania i jaka będzie punktacja poszczególnych wpływów.
Mamy reputację kompanii, która tutaj, jak widzicie, rozpoczyna z dziesięcioma funtami, natomiast to może w trakcie rozgrywki na pewno będzie się zmieniać. No i dług kompanii, ponieważ przewodniczący, czyli jedna z najważniejszych tutaj osób, która będzie decydowała o wielu stanowiskach między innymi, będzie mógł zaciągać długi. No nie będzie to zbyt dobre, natomiast w tym momencie będziemy po prostu bardziej wypłacalni i mogli zarządzać finansami spółki. Jeśli chodzi o pulę sezonu towarzyskiego, mamy tu stos kart, na których będziemy właśnie zdobywać między innymi wpływy, na przykład losy. To, to są karty, które będą nam modyfiki-, modyfikowały przeróżne rzeczy w trakcie rozgrywki oraz oczywiście przynosiły punkty zwycięstwa. Tak jak w przypadku każdej spółki mamy tutaj Radę Nadzorczą, czyli w tym przypadku Radę Dyrektorów. W chwili, kiedy nasz przewodniczący albo przejdzie na emeryturę, albo po prostu straci stanowisko, właśnie wśród tych znaczników będziemy wybierać nowego przewodniczącego. Aby wejść w Radę Nadzorczą, będziemy mogli ją podkupić udziałami. Nasze znaczniki rodzin, które przejdą na emeryturę, czyli są seniorami, będą mogli mieć godną przyszłość. To wszystko od nas zależy, od naszych finansów, ponieważ mamy tutaj różne lokacje, gdzie będziemy mogli właśnie naszych seniorów umieszczać. Po uiszczeniu opłaty. Jednocześnie będziemy zdobywać punkty zwycięstwa, ale uwaga, musimy być wypłacalni na następne rundy, ponieważ każda lokalizacja to ponoszenie kosztów utrzymania danej lokalizacji. Jeżeli będą zwolnione stanowiska, ponieważ ktoś przejdzie na emeryturę albo po prostu straci dane stanowisko, karta z wakatem jest umieszczona w tym miejscu. Wiele stanowisk ma, jak widzicie, już przypisany jakiś budżet i właśnie tym budżetem osoba, która piastuje to stanowisko, będzie zarządzać. Przyjrzyjmy się teraz drugiej części planszy głównej, gdzie mamy bieżącą sytuację startową sytuacji w Indiach. Mamy tu jakieś jednostki imperium oraz flagi, które wskazują, gdzie są jakie siły. Mamy, jak widzicie, tutaj obsadzone wszystkie stanowiska. Na samym początku mamy pod swoją władzą prezydenturę Bombaju, Madrasu i Bengalu. To są właśnie te regiony, od których zaczynamy nasze wpływy i będziemy handlować i podbijać poszczególne regiony. Do tego mamy armię, którą będzie zarządzał zwierzchnik armii. Możemy tutaj zawierać różne sojusze i przygotowywać nasze armie. No i na sam koniec, jak widzicie, tutaj pasek po kolei wykonywania akcji w rundzie przechodzi przez Chiny, które o ile otworzymy drogę, no to w tym momencie również są rozpatrywane. Premie, jakie mamy ewentualnie wypłacane, finanse wydarzenia w Indiach, posiedzenie parlamentu i utrzymanie oraz przygotowanie do kolejnej rundy.
Jeśli chodzi o wydarzenia w Indiach, rozpoczynamy tę fazę od rzutu kostką. Na kostce mamy po pierwsze informację o tym, co się dzieje na którym morzu, czyli czy nasze statki handlowe będą niestety uszkadzane albo niszczone całkowicie. Natomiast cyfra będzie wskazywała, ile kart będziemy rozpatrywali podczas wydarzeń. Na kartach są różne rzeczy, które będziemy musieli od początku do końca rozpatrywać. To będzie właśnie sytuacja w Indiach. To, że w trakcie rozgrywki będziemy zarządzać różnymi stanowiskami i będziemy wykonywać akcje przypisane do naszych stanowisk, to nie znaczy tak naprawdę, że Wielka Brytania nie ma wpływu na nasze poczynania. Na tym etapie, czyli posiedzenie parlamentu, przewodniczący będzie za pomocą takich kart głosował różne uchwały. W zależności od tego, jak przebiegnie głosowanie, będzie albo zatwierdzone jakieś prawo, albo zawetowane. Ten pionek właśnie do tego służy. Premier będzie dzierżył jeszcze w rękach takie narzędzie, które będzie decydowało o polityce, jaka będzie prowadzona. Pokażę Wam teraz, jak przygotować przestrzeń każdego gracza. Na samym początku wylosujecie albo wybierzecie planszetkę swojej rodziny. One, jeśli chodzi o zawartość informacji, są identyczne, różnią się tylko i wyłącznie kolorem wskazującym właśnie na rodzinę oraz nazwiskiem. Do swojej dyspozycji będziecie mieć osiemnastu członków swojej rodziny. Zestaw kart obietnic. Zestaw kart strategii firmy. One nie będą brały udziału w każdym scenariuszu. Znacznik punktacji oraz taki bąbelek do zaznaczania akcji, które będziecie wykonywać w fazie rodziny. Po lewej stronie macie informację, jakie macie do wyboru akcje w fazie rodziny. Możecie powołać zarządcę, powołać oficera, zabiegać o udziały w firmie, zakupić stocznię, czyli taką kartę, na której też jest informacja o tym, jak się nazywa wasz statek. Możecie zakupić warsztat, który da Wam dwa głosy podczas głosowania, oraz zakupić towary luksusowe. Na każdej planszetce macie również bardzo przydatną tabelę, która będzie Wam pomagała oszacować, jakie macie szanse na sukces podczas rzutami kośćmi. Teraz opowiem Wam, jakie władze, jakie możliwości mają poszczególne stanowiska w firmie.
Zacznijmy w takim razie od przewodniczącego, to jest jego symbol. On przede wszystkim może zaciągać dług, no i przydziela większość stanowisk. Kolejne stanowisko, czyli dyrektor handlowy, jest powoływany przez przewodniczącego i do niego należy otwieranie nowych zleceń oraz przenoszenie elementów, między innymi statków na planszy. Kierownik transportu również jest powoływany przez przewodniczącego. On z kolei może wykupywać statki różnego rodzaju ze stoczni. Zwierzchnik armii, powoływany przez przewodniczącego, może zarządzać jednostkami oraz przydzielać dowódców. No i mamy teraz trzy stanowiska prezydentów. One działają tak samo i są powoływane przez dyrektora handlowego. Od nich zależy, jak będziemy realizować zlecenia, czyli czy będziemy przynosić zyski naszej kompanii. W grze mamy całą pulę gubernatorów, którzy są powoływani przez wskazanego prezydenta w zależności od regionu. No i oni mogą albo zbierać podatki, stworzyć jednostki, albo zbudować statki dla kompanii. Mamy również stanowisko generalnego gubernatora, on jest powoływany przez przewodniczącego. Jeżeli otworzymy drogę do Chin, mamy również stanowisko nadinspektora handlu w Chinach. Tak jak w każdej firmie, wszystkie stanowiska są ze sobą połączone w jedną wielką działającą maszynę. No właśnie, ale czy ona będzie dobrze działać? Wszystko zależy od naszych decyzji, od tego, co będziemy robić, od tego, czy nasze decyzje będą podnosiły prestiż naszej spółki, czy też prowadziły ją do upadku. W grze mamy świetnie odzwierciedlone tamte czasy. Mamy tutaj czas na zawieranie intratnych małżeństw, mamy czas na układy, mamy czas na decyzje, które powodują, że będziemy dobrze handlować, że będziemy budować statki, budować warsztaty, nasze wpływy, że będą rosły. Będziemy też decydować o tym, czy w poszczególnych regionach podbijać i ustanawiać gubernatorstwa pod naszym zarządem. Wszystko to jest naprawdę fantastycznie ubrane w takie realia historyczne. John Company jest grą zero-jedynkową, czyli albo się ją lubi, albo się ją nie lubi. Nie można koło niej przejść totalnie obojętnie. Więc jeżeli lubicie takie gry, gdzie możecie od samego początku się w nich rozkochać i delektować się każdą jedną rozgrywką, to jest to właśnie ten rodzaj gry. No i teraz przejdźmy do podsumowania. Zacznę od regrywalności, która w przypadku John Company jest naprawdę na bardzo wysokim poziomie. Mamy tutaj wiele czynników, które na to wpływają. Zacznijmy od tego, że w pudełku znajdziemy trzy różniące się i ciężkością, i długością gry scenariusze. Mamy tutaj losowość, która wpływa na niespodziewane efekty i wydarzenia w grze. W zależności od ekipy, z którą siądziemy do stołu, również ta rozgrywka będzie zupełnie inna. No i na samym początku losujemy różne stanowiska. To już od samego początku dyktuje różnorodność każdej rozgrywki.
Przejdźmy teraz do ciężkości, bo tak, ta gra jest rzeczywiście ciężka i jest przeznaczona dla graczy zaawansowanych. Natomiast jej ciężkość nie tkwi w zasadach, bo one są stosunkowo proste. Tutaj cała ciężkość tkwi w rozgrywce i w tym, jak będziemy ją prowadzić, bo to jest gra pełna niespełnionych obietnic, wbijania noża w plecy, niespodziewanych wydarzeń. Tutaj bardzo dużo się dzieje i trzeba bardzo szybko reagować na to, co się dzieje na planszy. Losowość. Tak, w tej grze jest bardzo obecna, ponieważ wiele tutaj aspektów, wiele rzeczy będziemy rozwiązywać za pomocą rzutu kości i on nie zawsze będzie nam przychylny. Jeżeli więc nie lubicie losowości, nie lubicie tego aspektu niepewności i braku kontroli nad tym, co robicie, no to tutaj on też będzie Wam uwierał. Natomiast jest to w tej grze naprawdę wyjątkowe, że ten rzut kością jest po prostu emocjonujący, bo rozwiązywanie tego i sprawdzanie, czy na przykład wasza postać, jeden z waszych członków rodziny idzie na emeryturę w danym momencie, czy gubernator nie traci stanowiska, jest to naprawdę bardzo emocjonujące i w tej grze mi się podoba. Wykonanie. Nie miałam przyjemności zagrania w pierwszą edycję tej gry, natomiast to, co widzę w drugiej edycji, mnie po prostu zachwyca. Mamy fantastycznie rozrysowaną planszę główną, mamy świetnie przygotowane pionki naszych członków rodziny, gdzie, uwaga, nieważne czy jest tam rysunek kobiety czy mężczyzny, po prostu traktujemy je, e, wszystkie te pionki na równo. Bardzo mi się podobają karty, rysunki, grafiki, no wszystko to jest bardzo spójne i bardzo takie nawiązujące właśnie do tych aspektów historycznych. Jeżeli więc lubicie takie tytuły, które wnoszą bardzo dużo emocji, kiedy gracie i nie odczuwacie w ogóle upływu czasu, gdzie różne rzeczy naprawdę mogą Was totalnie zaskoczyć, gdzie te układy są właśnie zawierane chwilowe albo długotrwałe, to to jest jeden z tych tytułów, który zachwyci Was od pierwszej rozgrywki. I uwaga, w tej grze naprawdę mogą Was ponieść emocje, czyli w chwili, kiedy na przykład zawrzecie jakiś układ, może się okazać, że Wasz partner tego układu ma zupełnie inne plany. Natomiast jeżeli będziecie do tego lajtowo podchodzić w formie rozgrywki, no to to jest naprawdę poezja i sama przyjemność, jeśli chodzi o przebywanie i obcowanie z tą grą. To wszystko na dzisiaj. Trzymajcie się ciepło. Cześć!